Cześć, z tej strony ja, Bruno. I teraz pokażę wam takie piękne mikstury, które robię. Naprawdę są ładne. No właśnie, tak to właśnie był trik na trampolinie. Nie, nie. Ups, no wiecie co, to był taki mały wypadek. Nawet mi się podobało. A w sumie codziennie mam wypadki, ale naprawdę, jak się bawię w berka, ciągle się przewracam. Tak. To było dla mnie miłe. Tutaj są kwiaty, które podlewałem taką trucizną teraz z moim tatą. No i powinny zginąć. Tu jest jeden więdnie. Ten się chowa. Ten się chowa. Co? No dobrze, ale najciekawsze dla mnie to są te mikstury. Oczywiście. Podstawowo mam to. To zgniły płyn, ale o kurde. Wiecie, bym musiał strasznie dawno tego muszę. Wiecie, dlaczego to robię? Tutaj pająk chyba jest. Znaczy na pewno jest, tylko no to żeby nie było, to ja się boję pająków. Ale żeby nie było mi więcej. Dobra, wystraszyłem się, przyznaję. Ale o, trzeba będzie. Wiecie co, ja was niestety zostawię, ale naprawdę, tak na sekundkę, no bo teraz akurat mam te problemy. To ja na przykład, tu jest pajęczyna, zostawię was. Będziecie patrzeć, co ja tu robię. Nie, nie, nie. Ja teraz to wezmę i napełnię to wodą, no bo będziemy robić wybuch wulkana. No to zaraz naleję wodę i...
Mam najważniejsze, czyli wodę. I idziemy. Dobrze, kładziemy przy podstawce tutaj. Dobrze, tutaj na chwilkę was postawię, bo tutaj trzeba... Dobrze. Wieje trochę, wiecie? To się zapnę. Przepraszam, że was tak ciągle odkładam, ale ja się muszę zapnąć. Koronawirus i ja nie mam co robić, a więc paznokcie pomalowałem. No i teraz nie chcę już ich mieć, no bo to jest trochę już dla mnie niefajne, nudne. Co jest? Dobra, nie zapinam się. No teraz tutaj was postawię. I będziecie patrzeć tak. Dobrze. Mamy wodę. To teraz, jak mamy wodę, to równie dobrze wsypujemy kwas cytrynowy. Dobrze. Troszkę kwasu, łyżeczka. No tak, odrobineczkę taką może tyle. Tutaj. I zobaczcie, że coś już się tutaj będzie powoli nam robić. Ale to nie tyle, bo mam jeszcze sodę oczyszczoną. Tak? Sodę oczyszczoną. Tak, sodę oczyszczoną. Dobrze. Już możecie zobaczyć, że powoli coś się tutaj robi. Ups, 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 wybaczcie. Dobrze, znów was tutaj kładę. I troszkę sody oczyszczonej. I powinno coś się zdarzyć. Dobra, niech tyle będzie. Soda. I tak, tak, tak. Widzicie, coś się dzieje? Coś się dzieje. Tak, tak, tak! Jest! Widzicie? Warto było czekać na taki wybuch. Wiem. Wiem. Ja też bym to chciał i to zrobię. A więc tutaj jest to bardziej taki gaz, taki.
No ale dobrze. Powstało nam takie coś, co wlewamy do tego i pajęczyna się niszczy, nie. No to słuchajcie. Tutaj mamy takie coś i ja to wleję do tego. To był już wybuch, a więc się liczy jako spory wybuch, naprawdę spory wybuch. No, mam nadzieję, że mi się to nagrało. Przynajmniej. A więc tak. Ja nie mam już co robić, będę się z wami żegnał. Pa.